Hej, siemano moi drodzy, ja jestem Kondi, a to jest kolejny odcinek z serii Zagrajmy Farminga. Jest to już pięćdziesiąty pierwszy odcinek z tej oto serii, w której pokazuję wam moją farmę i co na niej robię. Żeby wam pokazać różne możliwości, no, grania w farmingu. W ostatnim odcinku był odcinek pięćdziesiąty ogólnie. No i było całkiem fajnie, wam powiem, bo zakupiliśmy sobie nowe pole. I w dzisiejszym odcinku chciałbym wam pokazać, yy, jak się wywozi gnojówkę. Tak, bo już mam trochę tej gnojówki tutaj zebranej i chciałbym wam pokazać, jak ją się wywozi. Więc też na początku chciałbym was yy, poprosić o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem i, z, i o lajku. Więc zaczynamy. Yy, aha, bo tu ostatnio ten tutaj se kosił, yy, mój kolega, dobra. Czekajcie, bo jeszcze muszę jedną rzecz zrobić bardzo ważną. Po prostu gra jest trochę za głośna, mi się wydaje. Dobra. Yy, czyli ja chciałem to, czyli w takim razie, żeby zabrać, znaczy poz-, mm, rozwieźć tą gnojówkę, musimy po prostu kupić do przewożenia jej i później tylko na pole się jedzie i wtedy tą gnojówkę tam się rozlewa. Więc w takim razie możemy sobie jechać do tego sklepu i zobaczyć, kurde, które kupimy, którą be-, beczkowóz kupimy, nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu pojedziemy i zobaczymy, jak to tam wszystko wygląda. Dobra. Kurde, pięćdziesiąty pierwszy odcinek, już tyle tych odcinków nagrałem. I w ogóle jeszcze z tego testera jest już osiem. Więc już to jest sześćdziesiąt w sumie. Hmm. Nie wiedziałem, że to tyle aż będzie. Czekajcie, które ja pole kupiłem? Aha, ja kupiłem tamte, dobra. Bo tak się zastanawiałem przez chwilę, które ja pole kupiłem. Bo dawno nie grałem w sumie farminga. No, no, znaczy no... Tak pięćdziesiąt pięćdziesiąt grałem. I już powoli jesteśmy w sklepie. Ale tych dużo mam tu środków odchwaszczających i nawozów płynnych. Wchodzimy w narzędzie i zbiorniki gnojówki. I mamy. I teraz jest pytanie, który kupujemy? Wszystkie przełożą to samo, więc ogólnie nie ma różnicy moim zdaniem.
Wąż do gnojówki. A, dobra. O, ale jest dużo możliwości tego. Yy, aha, to jest takie coś. A to? Wtryskiwacz. A, dobra. Nie, nie, ja takiego czegoś nie chcę. A to? Nie, to... To zwiększają plony z, zwiększają plony z pól, z plonów. <laughs> Wydaje mi się, że najlepszą opcją będzie to, co będzie miało po prostu największe rozrzu- rozrzucanie jeszcze. O, tu ma siedem metrów. To jest nie, to nie jest najgorsze w sumie. To ma trzydzieści i to jest sto sześćdziesiąt pięć tysięcy, więc to już jest różnica. To ma... Tu nie pisze, ile ten ma. Ten też nie pisze. Tutaj też w sumie nie pisze. Wydaje mi się, żebyśmy wzięli tego S K E. Bo nie jest kurde jakiś najgorszy, wam powiem. Marka Q, dobra. Yy, koła sobie weźmiemy. O, takie mogą być. Albo tak? No, albo niech będą Nokiany, dobra. I po prostu kupujemy to i jedziemy na farmę i już wam pokazuję, o co chodzi w tym całym, kurde, nawożeniu tych pól. Znaczy tym, no właśnie, gnojówką. Kupiłem już? Tak, kupiłem, dobra. Więc sobie zabieramy to już teraz. O, jest trochę wielka. No, nawet nie trochę. Jestem ciekawy, jak to się będzie całe robiło, w sensie... No wiecie, o co chodzi, że czy tam podjedziemy po prostu i to zabierzemy no i nadusimy literkę? Znaczy literkę, cyferkę. Czy jak to będzie? Jeszcze, za, jeszcze zobaczymy w ogóle, bo to może być różnie w sumie. Też dzięki za takie yy, aktywność na kanale. Znaczy to jest trochę głupie, ja, że ja będę dziękował za aktywność, kiedy pod niektórymi filmikami miałem po dziesięć wyświetleń albo po trzydzieści, więc trochę głupie, ale dla mnie to jest dużo całkiem i po prostu chciałem podziękować. Sunhammer. Fajna, fajna marka. Dobra. Bez zbędnego przedłużania jedziemy już na naszą farmę. No i tam jedziemy zrobić to, co trzeba. Czekajcie, to jest to nasze nowe pole. O, tamto. Dobra.
I teraz tak, które to było miejsce? To było otóż... Tutaj trzeba było jechać. Sprawdzimy, bo wydaje mi się, że jeszcze trzeba okno pomocy włączyć. Wyładuj tutaj, włącz wóz asensacyjny B. Aha. No nie, ja nie chcę tutaj wyładowywać, ja chcę to zabrać. Czemu to takie jest dziwne? Nie gadajcie, że ja, że się nie uda, ja tyle kasy wydałem i że się nie uda. Się wkurzę trochę. No o co chodzi? Z. Z. Ej, bo to jest coś nie halo, coś mi się wydaje, tak. Klikam B i to się nie chce włączyć. Dobra.
Mm. Zrobimy to inaczej. To sobie sprzedam i zakupię sobie coś innego i zobaczymy, jak tam to zadziała, bo jestem naprawdę bardzo zdziwiony i trochę zniesma- zniesmaczony tym, co się teraz wydarzyło. Bo wydaje mi się, że powinno być inaczej to. Ale dobra. Boże. Czemu tak się dzieje? Dalej, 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 jedź, jedź, tylko to sprzedajmy i kupmy coś nowego. I zobaczymy, jak będzie czymś innym. Ja nie wiedziałem, że to się nie uda. Naprawdę dziwna rzecz. To, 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 to jest jakieś chore. Dobra, sprzedamy to po prostu. I, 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 i niestety będziemy musieli kupić coś innego. Sprzedaj. Tak. I patrzcie. Kupimy coś innego teraz i zobaczymy, jak to będzie działało. Kupiłem takiego sobie zwykłego garanta i tyle. No. Kolor podstawowy. To sobie weźmiemy, nie wiem, biały. Nie wiem, biały cienki. <clears throat> Taki zielony jest fajny. No niech będzie biały, ustawienie kół niech będzie standardowy. Kup. No i kupimy sobie tego garanta i zobaczymy, jak teraz będzie, bo jeśli teraz się nie uda, to ja się trochę wkurzę w sumie. No coś wydaje mi się, że znowu się nie uda. Boże, czemu to jest takie dziwne? Ja tu próbuję nagrać odcinek, a tutaj takie rzeczy wychodzą.
Też nie chcę, żeby ten odcinek po prostu długo trwał. O kurde, co się stanęło? Ej, gdzie ty jedziesz? Bo tak jak mówiłem wam, nie chcę, żeby to długo trwało, te odcinki. O, żeby tak trwały po te piętnaście minut. Kurde, co tu się dzieje? To, to by było po prostu najlepiej moim zdaniem. Dawaj, dawaj, dawaj. No garant, leci z tym item. Szkoda, że to tak wyszło. Że się nie udało po prostu, ale mi się mój New Holland psuje. Dziwne, że on tak się psuje. Nie powinien się tak psuć. Dobra. W takim razie jesteśmy już znowu tutaj na tym genialnym miejscu. Sobie sprawdzimy, jak to będzie tutaj działało. No, ej. Czekajcie, bo to jest, to, to, to jest coś nie halo moim zdaniem. Ty, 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 ty. Klan trafia do zbiornika na gnojówkę. No i to jest tu. No jak to zebrać? Nie wiem. Dziwne. Ja może musimy się tak ustawić.
No nie, no to dla mnie dziwne jest, mega. Jak to wziąć? Dobra. Nie, to będzie na tyle w tym odcinku, wam powiem. No nie chcę, żeby on po prostu za długo trwało, nie będę też przedłużał tego bardzo. I... O, przepraszam. No i to by będzie w tyle w tym odcinku. Nie wiem, może go podzielę, podzielę na dwa odcinki, ale to jeszcze zobaczę. I to w takim razie dzięki za oglądanie, zostawcie oczywiście suba, lajka i dzwoneczek. I będziemy widzieli się już w następnych odcinkach. No i co więcej powiedzieć. Nie wiem, zobaczę po odcinku, jak to się robi, ale naprawdę dziwne. W następnym odcinku będzie kolejna część, mi się wydaje, więc do, do zobaczenia w następnym odcinku. Elo.